Łaska Boga Ojca, miłość Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z nami wszystkimi teraz i na wieki. A słowa Pisma Świętego, które zapisane są na święta Wielkiej Nocy. Czytamy w liście apostoła Pawła do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian, w 15 rozdziale, od 50 do 58 wiersza. A powiadam, bracia, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego, ani to, co skażone, nie odziedziczy tego, co nieskażone. Oto tajemnicę wam objawiłem. Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni w jednej chwili, w okamgnieniu, na głos trąby ostatecznej, bo trąba zabrzmi i umarli wzbudzeni zostaną jako nieskażeni, a my zostaniemy przemienieni. Albowiem to, co skażone, musi przyoblec się w to, co nieskażone, a to, co śmiertelne, musi przyoblec się w nieśmiertelność. A gdy to, co skażone, przyoblece się w to, co nieskażone, i to, co śmiertelne, przyoblece się w to, co nieśmiertelne, wtedy wypełni się słowo napisane: pochłonięta jest śmierć w zwycięstwie. Gdzież jest o śmierci zwycięstwo Twoje? Gdzież jest o śmierci żądło Twoje? A żądłem śmierci jest grzech, a mocą grzechu jest zakon. Ale Bogu niech będą dzięki, który nam daje zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. A tak, bracia moi mili, bądźcie stali, niewzruszeni, zawsze pełni zapału do pracy dla Pana, wiedząc, że trud wasz nie jest daremny w Panu. Tyle słów Pisma Świętego. A Ciebie, dobry Boże nasz i Ojcze, prosimy, byś raczył błogosławić zwiastowanie i słuchanie Twego słowa, albowiem słowo Twoje jest prawdą. Amen. Gdzież jest o śmierci zwycięstwo Twoje? Gdzież jest o śmierci żądło Twoje? Pochłonięta jest śmierć w zwycięstwie. Te słowa co roku rozbrzmiewają we wszystkich kościołach, niezależnie od denominacji. I co roku przypominają nam o radości, która w wielkanocnym czasie przepełnia nasze serca. Odwieczny powód ludzkiego strachu został przezwyciężony. Nie ma śmierci, nie ma jej żądła, grzechu.
Czy rzeczywiście tak jest? Czy ludzie przestali umierać? Przestali bać się śmierci i samego umierania? Patrzymy wokół siebie, jak wiele widzimy cierpienia i śmierci. Słuchamy wiadomości ze świata. Dowiadujemy się o kolejnych ofiarach wojny w Ukrainie, wojny w Palestynie, o wypadkach, katastrofach, zamachach. Nie musimy sięgać do dalekiego świata. Nasze wspomnienia, nasza teraźniejszość. Ilu odeszło w czasie niedawnej pandemii? Młodych w sile wieku. W moim pokoju wiszą zdjęcia moich bliskich. I za każdym razem, kiedy na nie patrzę, widzę tych, którzy odeszli. Zostawili w moim życiu puste miejsca. Miejsca, których nie da się nikim innym zastąpić. Mijają kolejne rocznice, zapalam kolejne świeczki i za każdym razem, czy to pożegnanie było lat temu 50, 20 czy 5, przepełnia mnie taki sam smutek. Tęsknię za nimi. Uświadamiam sobie upływ czasu, przemijanie, także moje własne przemijanie. Chciałoby się powiedzieć, że żądło śmierci ciągle wzbudza mój ból i doświadczenie straty. Myślę, że nie jestem jedyna w tych uczuciach, wspomnieniach i tęsknotach. W większości przeżywamy takie właśnie doświadczenia. W takim razie, co jest tym zwycięstwem nad śmiercią? A powiadam, bracia, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć Królestwa Bożego, ani to, co skażone, nie odziedziczy tego, co nieskażone. Oto tajemnicę wam objawiłem. Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni w jednej chwili, w okamgnieniu, na głos trąby ostatecznej. Bo trąba zabrzmi i umarli wzbudzeni zostaną jako nieskażeni, a my zostaniemy przemienieni.
Bardzo często zdarza się, że ludzie w swojej naiwności wyobrażają sobie to drugie życie po tej drugiej stronie jako przedłużenie ziemskiego życia. Wyobrażają sobie siankowe obrazy, na których zatrzymano najszczęśliwsze chwile z ich życia. Chcielibyśmy wierzyć, że to wszystko powróci. Ale Paweł powiada, nie. Ciało i krew nie mogą odziedziczyć królestwa. Królestwo Boże jest zupełnie innym wymiarem. Jest nieskażone grzechem. Jest nieśmiertelne. Na głos trąby ostatecznej zostaniemy przemienieni. Tę naukę znajdujemy także w słowach Jezusa Chrystusa, który pytany przez uczniów, czyją żoną po śmierci będzie kobieta, która siedmiokrotnie owdowiała. Jezus powiada, w Królestwie Bożym ani za mąż wychodzić, ani żenić się nie będą. Będą raczej jak aniołowie. Nowe niebo, nowa ziemia, nowa rzeczywistość. Gdy Jezus powróci, gdy powróci w chwale, spełni się słowo proroka, pochłonięta będzie śmierć w zwycięstwie. Ale skoro tak, skoro dopiero kiedyś, dopiero będzie, to może zaczekajmy z tą naszą radością i ze śpiewaniem Alleluja. Załóżmy pokutne, czarne szaty i czekajmy na Jego przyjście i ostateczne zwycięstwo. Ale my powiadamy nie. Nie będziemy czekać z radością, bo Jezus Chrystus już powstał z martwych i otworzył bramy Królestwa. Jezus już zwyciężył śmierć i dał nam pewność swoją śmiercią krzyżową i swoim zmartwychwstaniem, że żądło grzechu nie dotyka tych, którzy uwierzyli, a widmo śmierci zostało zabrane sprzed oczu tych, którzy uwierzyli, że Jego zmartwychwstanie jest pewnością naszego zmartwychwstania. W dniu pogrzebu mojej siostry nie potrafiłam się opanować. Nie potrafiłam przestać płakać. Wtedy moja druga siostra podeszła i skarciła mnie. Powiedziała, uspokój się.
Ona już jest bezpieczna. Ona nie odeszła w nicość. A dzisiaj dopowiadam, ona przechodzi ze świata skazitelności do świata nieskazitelności, ze świata śmiertelności do świata nieśmiertelności. Bardzo często, mówiąc o świętach Wielkiej Nocy, mówimy Pascha, a to słowo oznacza przejście. To przejście od śmierci do życia, od cierpienia do doskonałej radości, od niewoli grzechu do wolności Bożych dzieci, od lęku do pewności zbawienia. W tej wierze wołamy Alleluja. Pan zmartwychwstał. Pochłonięta jest śmierć w zwycięstwie. Ale to nie koniec Pawłowej nauki. On powiada, nie masz siedzieć i czekać. Masz dziękować i wielbić Boga. Mamy być pełni zapału do pracy dla Pana. Dla apostoła Pawła jest jedna rzecz, która nie przemija. To miłość, dla której Chrystus oddał samego siebie. To miłość, która daje nam pojednanie z Bogiem. To miłość, która uzdalnia nas do działania, do czynienia dobra. Miłość, która jest tożsamością Boga. A tak, bracia moi mili, bądźcie stali, niewzruszeni, zawsze pełni zapału do pracy dla Pana, wiedząc, że trud wasz nie jest daremny w Panu, bo Pan zmartwychwstał prawdziwie. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Jezusie Chrystusie Panu i Zbawicielu naszym. Amen.